Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na przegląd sklepowy do Dino. I zobaczcie, mamy jakieś nowe wafelki o smaku kawowym, Happy Mocha. One są w cenie 6 zł za opakowanie, 140 gramów. Chcecie zobaczyć skład? No to proszę bardzo, mamy skład. Kawa Eduscho Family jest w promocyjnej cenie. Przy zakupie dwóch sztuk wychodzi po 24 zł za opakowanie i to jest taka duża kawa. Ona ma chyba 550 gramów. Także cena fajna i obowiązuje do 2 sierpnia. Mamy również Dallmayr Classic. Ona jest też w promocji. 28 zł wychodzi przy zakupie dwóch sztuk i promocja do 29 lipca. Jeżeli pijecie taką Nescafe Crema, również jest w promocji. Jeżeli kupimy dwa opakowania, to wychodzi po 29 zł za sztukę. I promocja tylko do dzisiaj, do 29 lipca. Eduscho Family też taka rozpuszczalna w cenie 25 zł. I również ta promocja obowiązuje tylko do dzisiaj. Patrzcie, jaki fajny makaron. Ja już próbowałam, jest bardzo smaczny. Lanek ruski, dwujajeczny, 450 gramów, opakowanie za 6 zł. I to jest firma polska, Łojki koło Częstochowy, wyprodukowano w Polsce. Herbatka od Ted, Earl Grey. Ja ją osobiście bardzo lubię. W tej chwili kosztuje 9,80 oraz jest ta Everyday Breakfast od Ted. Cena ta sama 9,80 i taka promocja również jest tylko do dzisiaj. A to jest ta większa, zobaczcie, tu jest 100 torebek w opakowaniu. Sernik na zimno, ale zobaczcie, smak pistacjowy. Taki sernik kosztuje 6,50, łatwy, szybki do zrobienia.
Nie wiadomo.
Zobaczcie, galaretka krystaliczna. Fajnie wygląda na serniku, na jakimś cieście. Wtedy lepiej widać te wszystkie owoce. Ona jest po 2,70.
Mhm.
To jest smak truskawka wanilia. Tu zobaczcie, galaretka mleczna. Smak banana. <laughs> Smak banana. I ta galaretka jest po 2 zł. Budyń, taki słodka chwila do zrobienia w kubeczku. Smak słony karmel z solą morską, złoty 80.
Kisiel Zozole. To jest chyba taki kisiel barwiący język za złote 50. Też taki do zrobienia w kubeczku. A tutaj co mamy? Kaszka manna, twój kubek. Twój kubek kaszki, kaszka manna orzechowa. I ona kosztuje złote 80. No i są te takie budynie proteinowe też, waniliowy, śmietankowy, złote 50 kosztuje. Tutaj proteinowy o smaku waniliowym, truskawkowym za 2 złote. Tu mamy jakieś nowe płatki śniadaniowe od Lubelli, goferki. One są w cenie 9 zł. Zobaczcie, jakie fajne osłonki plastikowe na doniczkę, na takich nóżkach. Są czarne, są białe, takie kawa z mlekiem. A cena, słuchajcie, to 5 zł. Tu są mniejsze za 5. I tutaj są takie większe, o tak jak Wam powiedziałam, różne kolory za 6 zł. Świeczuszki, jakiś zapach cytrynowy. Fajne opakowanie, zobaczcie, w środku ona jest żółta. I te świece są po 8 zł. Taśmy takie solidne też są, zobaczcie, za 8 zł. Szeroka rolka. Tu jest 150 metrów. A i grzebienie można kupić w Dino, zobaczcie, po 2 zł. Są różne takie, o. Oj, pamiętam, to u fryzjera często takie były, prawda? 2,50 akurat ten, ale chyba teraz jest po prostu promocja na nie. Za 2 złote do dzisiaj tylko ta promocja. Ale są różne, o, takie. Poduszka podróżna dmuchana. Tak wygląda, kolor szary. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne kolory. 15 zł taka poduszka. Osłonka na żywność 8 zł. Kolor czarny, szary oraz biały do wyboru. No takie dosyć spore. Jest tutaj napisany wymiar, zaraz sobie zerkniemy. Chyba nie. No ale taka dosyć spora ta osłonka. Takie kubeczki szklane. To jest kolor taki zieleń butelkowa. 13 zł. Tutaj mamy miejsce na słomkę. Zestaw desek do krojenia, dwie sztuki. Tutaj są wymiary. Jedna mniejsza, druga większa. I cena tych desek to 9 zł. Tutaj z tej strony one są takie chropowate.
Czekają na Ciebie atrakcyjne
Balsamy do ust od Reversa, aloesowe, nie chcę się tam wyostrzyć. I słuchajcie, one są po ile? Po 4,19.
A tu z kolei mamy od Dove balsamy do ust za 7,50. Pomadka nawilżająca do ust łagodzi, chroni i zapobiega wysuszeniu ust. Nawilża przez 24 godziny. Tu, słuchajcie, jest jakaś odżywka do włosów farbowanych z bursztynem i ona jest w cenie 10 zł. Odżywka z bursztynem Venita to sprzymierzeniec farbowanych kosmetyków. No, ciekawe. 200 ml. Lubicie takie soczki warzywne? No ja niekoniecznie przyznaję, ale tu jest sok warzywny z jabłkiem od Daftony za 2 zł i 9 groszy. Sok z pomidora z polskimi ziołami 2 zł. Albo takie sok warzywny z burakiem ćwikłowym 2,50. Tutaj mamy też takie, zobaczcie, sok z buraków 100% 3,60. Tu mamy z kolei sok pomidorowy, pikantny ze świeżych pomidorów 3,60 albo sok pomidorowo-warzywny za 2,50. I jeszcze sobie podglądniemy roślinki. Tutaj mamy hoję. Hoja kosztuje 25 zł, doniczka 12 chyba centymetrów, tak. Tu mamy, zobaczcie, takie drobniaczki za 4 zł, miks kaktusiki. Tu jest też fajny taki, patrzcie. Nie ukłuje mnie, nie ukłuje. 4 zł. Tutaj taki kaktusik też mały za 6. I tu mamy hibiskusa. A hibiskus kosztuje 24 zł. I mamy trzykrotkę, zobaczcie, jaka ładna. I ona kosztuje 13. Świeże mięsko w Dino, nie? Mamy szynkę wieprzową za 15. To jest chyba promocja do którego? Do 3 sierpnia. Tu mamy co jeszcze? Boczek wieprzowy za 13. Golonka za 6 zł. Tu mamy schab wieprzowy z kością za 12, także piękne mięsko świeże. Spójrzcie, jakie tutaj mamy mini burgery z piersi z kurczaka i z serem chyba, tak? Zobaczymy sobie, jaki mają skład. Zobaczcie, tu jest cena. Zaraz. Nie ma ceny, dobra, to zaraz sobie pójdziemy na czytnik. I tu mamy tak, kotlet z mięsa z kurczaka rozdrobniony, formowany, panierowany, smażony, pieczony z plastrem sera Gouda w mini bułce pszennej z sezamem. I tu mamy, zobaczcie, składniki, nie wiem, czy będziecie widzieć. O, chyba tak. Możecie sobie przeczytać cały skład, nie będę już Wam czytała. A teraz pójdziemy sobie na czytnik, sprawdzimy cenę. 12 zł. Masło mamy w promocji do dzisiaj tylko 3 plus 1 gratis. Wychodzi po 7 zł. Masełko to krasula.
I różne sałatki mamy fajne, ziemniaczki z papryką, firma Dega, 7 zł. A tu mamy sałatkę warzywną z kukurydzą i ogórkiem kiszonym, Kotliński za 2,50. Od Kotlińskiego też są sałatki w troszeczkę większym opakowaniu. Tu na przykład mamy makaronową z kurczakiem i z ananasem, 4 zł. Albo makaronowa z czerwoną fasolą i papryką, również 4 zł. Lub makaronowa z warzywami. I to jest opakowanie 250 gramów, 4 zł. Tutaj są opakowania 150 gramów. Warzywna z jajkiem i ogórkiem kiszonym, 2,50. Tu jest jeszcze sałatka warzywna z groszkiem i ogórkiem kiszonym, też 2,50. Tu jeszcze mamy jakieś sałatki takie od Lisnera za 6,50. Warzywna z jajkiem. I już Wam, kochani, bardzo dziękuję. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę dobrego dnia i do zobaczenia jutro.